Placówka nasza należy do Zgromadzenia Sióstr Maryi Niepokalanej i to zgromadzenie reprezentuje. W tym domu w Jaszkotlu przebywamy już od ponad stu lat. Ten stan obecny naszego domu jest ponad dwadzieścia lat ma już i prowadzimy właśnie zakład, który jest poświęcony i w całości oddany dla niepełnosprawnych chorych dzieci.
Tak jak wspomniałam, pełnię tutaj funkcję psychologa dziecięcego. Pracuję tutaj od ośmiu lat. Zajmuję się kompleksowo wszystkimi naszymi dziećmi. Współpracuję w zespole terapeutycznym, pod który podlegają fizjoterapeuci, logopedzi, również psycholog kliniczny, terapeuta zajęciowy, wychowawca dzieci oraz opiekunowie naszych dzieci.
Moja orientacja sięga, że takich dzieci i takich placówek jest niewiele w Polsce. Kiedyś, parę lat temu, szacowało się, że tych dzieci jest około dwustu, to znaczy takich, które przebywają w zakładach opiekuńczo-leczniczych w całej Polsce dla dzieci, bo są również jeszcze zakłady opiekuńczo-lecznicze dla dorosłych. Tu mówimy o dzieciach, także takich placówek stricto zakładów opiekuńczo-leczniczych, które zajmują się dziećmi, jest niewiele w Polsce.
Na potrzeby właściwie dzieci, które przebywają w zolu, bo to są dzieci, które cały czas przebywają w zolu, powstała szkoła, ponieważ jest wymóg edukacji. I y, dzieci, które uczęszczają do szkoły, jest to szkoła w tej chwili już tylko podstawowa, przedszkole i szkoła podstawowa oraz grupy rewalidacyjne. Dzieci przebywają w internacie.
Pracuję od sześciu lat, zajmuję się promocją zakładu opiekuńczo-leczniczego dla dzieci w Jaszkotlu. Natomiast wcześniej byłam wolontariuszką tutaj w tutejszym zakładzie. Trafiłam tutaj przez znajomych, przez znajomą grupę, która powiedziała mi o takim miejscu i zapragnęłam być w nim. Natomiast pierwsze spotkanie było dość trudne, ponieważ przeraził mnie ten ogrom nieszczęścia, które tu spotkałam. Z jednej strony dzieci niepełnosprawne, z drugiej strony miałam taką świadomość, że są to często dzieci porzucone przez rodziców ze względu na właśnie na swoją niepełnosprawność. Więc ten ogrom nieszczęścia mnie nieco przytłoczył, ale każde kolejne spotkanie było y, zupełnie inne.
Na terenie Polski prowadzimy trzy ośrodki dla dzieci niepełnosprawnych. Mam tu na myśli niepełnosprawność intelektualną i fizyczną.
Dwa ośrodki, które znajdują się w Polanicy Zdrój i w Częstochowie, to są ośrodki przeznaczone dla dzieci z niepełnosprawnością intelektualną. Natomiast Wierzbice są takim szczególnym miejscem, gdzie opiekujemy się dziećmi niepełnosprawnymi intelektualnie i fizycznie. Można to określić jako niepełnosprawność sprzężoną. Mamy obecnie sześćdziesiąt dzieci, właśnie w różnym stopniu niepełnosprawności i dzieci te oprócz tego, że pobierają tutaj naukę, że są rehabilitowane, to niejako znajdują swój do, drugi dom.
Pracuję od września dwa tysiące dwunastego roku i, o, i prowadzę jeden z zespołów, jeden z zespołów w ośrodku rewalidacyjno-wychowawczym.
To nie jest moja pierwsza praca z dziećmi głęboko, głębo, z dziećmi niepełnosprawnymi intelektualnie, natomiast jest to pierwsza praca, w której mogę, w której pracuję z dziećmi głęboko niepełnosprawnymi z tak szeroką wachlarzem niepełnosprawności, zarówno intelektualnych, jak i fizycznych, gdzie tych sprzężeń jest bardzo dużo.
Czynniki na to składają się przeróżne. Z jednej strony do nas kierowane są dzieci z całej Polski z postanowień sądu, więc prawie dziewięćdziesiąt procent naszych podopiecznych to są dzieci, których rodzice zostali pozbawieni praw rodzicielskich lub te prawa mają ograniczone. Są też dzieci, które rodzice pozostawili w szpitalach ze względu na różną niemożliwość wykonywania czynności rodzicielskich wobec tych dzieci, zaniedbania środowiskowe, no ale też można powiedzieć, że czynnikiem takim jest z jednej strony brak informacji, z drugiej strony też świadomość ludzka, że umieszczenie dziecka w takim, takiej placówce to jest jakby wyrzut w stronę rodziców, że chcą porzucić, chcą zostawić, chcą oddać państwu na wychowanie takie dziecko.
Kiedy przychodzi do nas dziecko, to jest kierowane na ogół przez sąd bądź lekarzy ze szpitali. Na, na, na wstępie dzieci są również badane przez naszych lekarzy. Później naszym wielospecjalistycznym zespołem obserwujemy takie dzieciątko przez kilka tygodni, zanim ustalimy wspólnie, jakim terapią ono będzie poddawane, dlatego że przychodzą do nas dzieci z przeróżnymi schorzeniami, od wodogłowia, rozszczepów, przepuklin oraz różnymi wadami genetycznymi. I czasami nie jest łatwe ustalić terapię, dlatego że ona musi być dostosowana do dziecka, żeby nie zaszkodziła, żeby dziecko nie przestymulować a móc mu jak najbardziej pomóc, uzyskać sprawność psychofizyczną.
W szkole przebywają dzieci, które są leczone, yy, można powiedzieć, piętro niżej w ZOL-u. Szkoła powstała na potrzeby właśnie dzieci zolowskich. Kiedy powstał wymóg kształcenia wszystkich dzieci, bo kiedyś wcześniej dzieci chore niekoniecznie miały obowiązek szkolny. No i jest to szkoła specjalna, jest to w ogóle niepubliczny szkolno-wychowawczy ośrodek. Zajmujemy się edukacją dzieci na różnym poziomie, ponieważ mamy klasy z normą, klasy dzieci umiarkowanych, również mamy grupy rewalidacyjne. Na dzień dzisiejszy już nie mamy gimnazjum, mamy szkołę podstawową oraz mamy jednego ucznia, który w tym roku rozpoczął naukę w liceum. Jest to, jest to, to nauczanie indywidualne.
I tak zaczęłam pracę. Na początku pracowałam bezpośrednio z dziećmi, a później zajęłam się właśnie taką promocją e, zakładu, tak żeby jak najwięcej osób usłyszało o tym miejscu, e, a dzięki czemu e, możemy też liczyć na wsparcie różnego rodzaju osób, instytucji, a takie wsparcie każdego dnia jest nam niezmiernie potrzebne ze względu na olbrzymie potrzeby, które są tutaj w placówce.
Nasze dzieci oprócz tego, że są niepełnosprawne, to niejako też obarczone są takim, w cudzysłowie, pozostawieniem. Większość z tych dzieci to są dzieci z postanowienia sądu, dzieci, które są objęte pieczą zastępczą i dla tych dzieci musimy stworzyć dom. Te, te dzieci oprócz tego, że są rehabilitowane, że są właśnie usprawniane fizycznie, to jeszcze muszą dostać to ciepło, którego w pewnym momencie im zabrakło. Bo są dzieci, które trafiły ze szpitala, pozostawione od razu, ale też są dzieci, które gdzieś tam w późniejszym etapie musiały zostać z tego domu swojego rodzinnego niejako zabrane.
To jest wielkie wyzwanie, to jest wielkie poświęcenie i dar, że można tutaj pracować jako nauczyciel z tymi dziećmi. Nie każdy mógłby być tu nauczycielem. Mnóstwo, mnóstwo różnych po drodze jakichś tam, wiadomo, ciężkich chwil.
Mam wsparcie duże, zarówno koleżanek, z którymi pracuję, jak i także podpieram się literaturą, Studiujemy, dokształcamy się, więc staramy się aktualizować na tą naszą wiedzę na bieżąco, aby odpowiadała bieżącym potrzebom całej placówki i wszystkich dzieci, z którymi pracujemy. Ponieważ mamy tu dzieci z wszystkimi stopniami niepełnosprawności intelektualnej, a także ze sprzężeniami, wobec czego no, ta nasza wiedza musi być też bardzo kompleksowa. I staramy się zaspokajać potrzeby dzieci, które tu mamy.
Z jednej strony, mając kontakt z rodzicem, uświadamiamy mu, że właśnie to jest dobry wybór, kiedy proszą o pomoc fachowców w opiece nad swoim dzieckiem. Cały czas preferujemy kompleksowość naszego działania, gdzie pochylamy się całym zespołem nad dzieckiem i ustalamy metody jego terapii i to widzimy, że wydaje duże owoce. Natomiast jeżeli rodzic jest pozostawiony sam sobie, nieraz w małych miasteczkach, wioskach, czy nawet w dużym mieście, w dużej aglomeracji, gdzie jeździ do specjalisty z jednego końca miasta na drugi koniec miasta, kiedy najczęściej owi specjaliści się nie znają, każdy jakby robi swoją działkę, to widzimy, że nie ma tej kompleksowości i nie jest, nie ma tej spójności pochylenia się nad schorzeniem tego dziecka i efekty są jakby niewielkie. Natomiast pomoc specjalistów takiej rodzinie uważamy, że jest właśnie na miejscu i też właśnie preferujemy i zachęcamy rodziców, że jeżeli po prostu w ich życiu zdarza się, że rodzi się niepełnosprawne, chore dziecko, to powinni szukać pomocy i pomóc sobie i pomóc właśnie przede wszystkim dziecku.
To, na co kładziemy głównie nacisk, to na samodzielność naszych dzieci. Jest dla nas niezmiernie ważne, żeby dzieci w przyszłości mogły być samodzielne, żeby mogły samodzielnie chodzić, żeby mogły samodzielnie jeść, załatwiać swoje potrzeby fizjologiczne i w przyszłości nie musieć nadmiernie liczyć na pomoc osób dorosłych. Jeżeli te priorytety zyskają, zostaną uzyskane, to wtedy kładziemy większy nacisk na edukację szkolną, żeby też mogły nabywać jak największej wiedzy i w przyszłości, opuszczając nasz ośrodek, odważnie mogły wejść w życie dorosłe.
Znaczy, myślę, że y, pierwsze spotkanie jest takie najważniejsze tutaj, y, więc zapraszam wszystkich chętnych, którzy po prostu chcą coś od siebie dać, a jednocześnie wynieść coś z tego miejsca, bo to nie jest tak, że tylko my od siebie dajemy, bo poświęcamy swój wolny czas, poświęcamy E, czy też pokazujemy jakieś swoje talenty i tutaj przebywamy z tymi dziećmi, ale to my bardzo wiele czerpiemy właśnie tej radości od tych dzieci, energii na dalsze działanie, więc myślę, że takie pierwsze spotkanie jest najlepszą reklamą tego miejsca. Tak jak wcześniej powiedziałam, jak już raz przekroczy się to miejsce, to już chce się w nim przebywać i chce się do niego wracać każdego dnia, więc serdecznie wszystkich zachęcam, bo warto. Wa- warto, ponieważ zdecydowanie też zmienia nasz światopogląd i nasze podejście do różnego rodzaju kwestii, które, które są w trakcie naszego codziennego życia.
To są osoby świeckie, w pełni przygotowane do wykonywania zawodu, czyli personel profesjonalny. Szkoła jest malutka, klasy są też malutkie, ponieważ klasy szkolne to, to są cztero-pięcioosobowe, w tej chwili przedszkolne mamy troszeczkę większe, czyli sześcioosobowe. Więc jeżeli chodzi o warunki w szkole, to dzieci mają takie szczególne i można powiedzieć bardzo dobre, bo zajmować się czwórką dzieci to jest możliwość poświęcenia czasu każdemu z nich. Staramy się stworzyć tutaj w szkole i w internacie, ponieważ to jest znaczenie połączone, atmosferę domową, ponieważ większość z tych dzieci nie ma rodzin, dlatego jest ważna ta atmosfera, ważne, żeby oni, żeby dzieci czuły się tutaj dobrze. Stąd nauczyciele często nie ograniczają swojej funkcji tylko do nauczania, ale również do takiej, takiej opieki, wychowywania jako rodzic. Przede wszystkim takie zadanie mają nauczyciele w internacie, wychowawcy.
Można powiedzieć, że już jesteśmy tutaj parę lat i w tym momencie ro- przez te lata nauczyliśmy się rozumieć się i rozumiemy się, można powiedzieć, bez słów. Każda z nas wie, co należy robić, co te dzieci oczekują. Doskonalimy swój warsztat na co dzień, dokształcamy się, doskonalimy, wymieniamy się swoimi doświadczeniami, swoimi obserwacjami, spostrzeżeniami. Zespół musi być mocno zgrany i, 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 i rozumieć się.
Jest to na pewno trud ogromny, żeby przede wszystkim dać to ciepło, którego no, w różny sposób próbujemy, zresztą nie tylko my same, bo, bo tu jest szereg osób, które nas wspomagają w tym dziele, które też no, dużo, dużo takiego ciepła i dużo takiej pomocy nam Nas wspomagają w tym. Mam tu na myśli przede wszystkim też tą pomoc taką duchową, ponieważ księża salwatorianie, w zasadzie klerycy z, z tego zgromadzenia, jak i klerycy z Wrocławia, każde, każde to przyjeżdżają raz w miesiącu do, do naszych dzieci. Przygotowują też z dziećmi, właśnie prowadząc rekolekcje, przygotowują dzieci na święta, przygotowują do przyjmowania sakramentów świętych. Poza tym też organizują tym dzieciom różne momenty do, do właśnie takiej, takiej bliskości, do jakiejś wspólnej, wspólnego spędzania czasu, do, organizując choćby jak na przykład wyjazd do zoo, na przykład jakąś wycieczkę z dziećmi. Byłyśmy z klerykami na wycieczce, co, właśnie co roku jest ta wycieczka organizowana przez kleryków i taki dzień specjalny dla naszych dzieci do bagna. To są księża salwatorianie. Natomiast księża wrocławscy nawet jak już odejdą na parafię, jak już święcenia kapłańskie przyjmą, to też ten kontakt z nami dalej utrzymują, przyjeżdżając z młodzieżą.
Myślę, że nie, że mamy dużo do, do nadrobienia, zwłaszcza w tak, z takich kwestii instytucjonalnych, wsparcia ze strony organów prowadzących, ze strony przede wszystkim państwa, które to musi, po prostu środki finansowe, które są na to niezbędne, są bardzo duże. I myślę, że tutaj jest jeszcze dużo do zrobienia.
Charyzmatem Zgromadzenia Sióstr Maryi Niepokalanej jest troska o kobietę, o dziewczynę najpierw moralnie zagrożoną, ale w szerszym znaczeniu też troska o kobietę. Stąd jako siostra Zgromadzenia Sióstr Maryi Niepokalanej staram się w swojej pracy pochylać się nad kobietą. Więc dostaję dzieciątko do opieki, ale też moje oczy są też zwrócone na matkę, na rodzinę, która tej pomocy potrzebuje. Wielokrotnie rodzice proszą o przyjęcie albo szukają pomocy, czy robią jakby taką ogląd takich placówek, czy jest to możliwe, żeby umieścić i będą najlepsze warunki z możliwych dla swojego dziecka, i wtedy podejmuję temat właśnie tej opieki, natomiast ochrony też tej rodziny, żeby ona mogła po prostu się na nowo scalić, poukładać sobie wszystkie sprawy, bo jest to trudny moment w rodzinie, kiedy rodzi się dziecko niepełnosprawne, kiedy oczywiście wszyscy czekamy, że urodzi się zdrowe, piękne dziecko. Najczęściej już mama myśli o jego przyszłości, kiedy jeszcze nosi go pod swoim sercem. Natomiast tutaj jakby wszystko się wali, Jakby życie po prostu no właśnie stwarza zupełnie inny scenariusz i ta matka wielokrotnie pozostaje sama. Na początku ogarnia ją taki lęk nawet, co powiedzą inni, co powiedzą sąsiedzi, co powie rodzina, jak ona sobie z tym poradzi i nieraz to przerażenie i ten strach, jak ona sobie poradzi, jest, góruje nad całością rodziny. Często bywa tak, że dzieląc się z nami swoimi wrażeniami, mówią, że właśnie ich małżeństwo chyli się ku rozpadowi, że nie, nie są w stanie zająć się właśnie maleństwem, nie są w stanie poprowadzić swojej rodziny, zaczynają się obwiniać. Oczywiście no nie powinni, ale tak gdzieś tam człowiek funkcjonuje. Y, I wtedy, jeżeli y, mogę pomóc ze swej strony i pokazać możliwość y, zaopiekowania się nie tylko dzieckiem, ale też i nimi, to czynię.
To jest bardzo zależne od tego, z jakim schorzeniem do nas dzieci trafiają. Tak naprawdę każde nasze dziecko ma efektywną rehabilitację, natomiast to, jak dalekie postępy uzyska, to wszystko zależy od jednostki chorobowej naszych dzieci. Natomiast to, co jest niezmiernym naszym sukcesem, to nawet te dzieciaczki, które, jak to się mówi fachowo, nie rokują i trafiają do nas w bardzo ciężkich stanach, szczególnie kiedy mają ubytki w korze mózgowej, to rehabilitacja jest skuteczna i mamy nawet dzieci, które mówią, które pamiętają, które samodzielnie poruszają się na wózku, a na przykład nie mają całej prawej półkuli mózgu i mają tylko zalążek lewej półkuli mózgu, więc tak naprawdę od strony medycznej takie postępy są niemożliwe. Jednak i rehabilitacja, i wiara terapeutów, i też zapewne silny organizm dziecka sprawia, że dając mu szansę, ono bardzo dużo może uzyskać i to życie jest stanowczo lepsze niż byłoby bez tej rehabilitacji.
Po czym właśnie mówię, że na to mamy zawsze czas. Dajmy szansę sobie wzajemnie, wszyscy. Państwo niech po prostu odpoczną po tym całym zdarzeniu, niech nabiorą siły, poukładają swoje życie na nowo. I ta decyzja może zapaść, ale to nie w emocjach, nie w takim bólu i nie w takim właśnie czasie, kiedy, kiedy rzeczywiście człowiek nie widzi światełka w tunelu. Często też właśnie jako osoba duchowna, jako właśnie siostra zakonna mówię im o tym, że przecież nasza wiara, nasza miłość do Boga, że to wszystko też nas scala i z drugiej strony daje nam siłę i moc, że Pan Bóg nie chce nas niczym ukarać, że jest to na pewno dobrodziejstwo, które W jakiejś perspektywie czasu okaże się dla nas najważniejsze. I rzeczywiście po tym czasie takiej, takiego właśnie uzdrawiania swojej duszy, swojego serca, swojego umysłu, oni mówią, że rzeczywiście czują już dzisiaj to, co ja chciałam im powiedzieć, że to jest dla nich szczęście, że to jest dla nich właśnie najważniejsza wartość i oni wiedzą już teraz, po co żyją, dlaczego tak się właśnie w ich życiu wydarzyło i są gotowi dziękować Bogu za ten dar. No i to jest dla nas najpiękniejsza no, podziękowanie.
Nasze dzieci są niejako spragnione tych kontaktów takich zewnętrznych. To, że mieszkamy w Wierzbicach, wiadomo, jest to ta, taka niejako społeczność zamknięta, prawda, bo, bo te dzieci same nie wychodzą, zresztą za bardzo też na tej naszej wiosce <laughs> nie ma gdzie wyjść, ale mamy piękny park, więc tutaj jakby te, te swoją aktywność fizyczną mogą w parku realizować. Natomiast kontakt z dziećmi, z młodzieżą sprawną fizycznie jest ogromnie cenny dla nich. Mamy wiele szkół zaprzyjaźnionych, które też przyjeżdżają do naszych dzieci na wspólną jakąś zabawę, na takie po prostu pobycie z naszymi dziećmi, jakąś, jakieś spędzenie wolnego czasu, na niespodzianki dyktowane z okazji na przykład Dnia Dziecka, z okazji świąt, jednych czy drugich. Także no, ta pomoc płynie z wielu, bardzo wielu stron. Są też instytucje, które nas wspomagają.
Jeśli chodzi o dokształcanie i doskonalenie, nie ma problemu. Jeśli wynajdziemy tylko coś, co nas interesuje, zaraz konsultujemy tutaj z siostrą dyrektor, która jak najbardziej jest przychylna, aby nauczyciel się dokształcał, doskonalił. Jest hojna i, i, i nam tutaj zabezpiecza od strony finansowej, że możemy skrzydła swoje tutaj jak najbardziej roz, rozłożyć i, i tą wiedzę, tą wiedzę chłonąć.
Tutaj jest, jest duży progres, można zaobserwować w tym względzie. Myślę, że jest to szansa dla dzieci, z którymi pracujemy i będą miały możliwość zyskiwać, rozwijać się. Natomiast na to są potrzebne bardzo duże środki finansowe przede wszystkim. I myślę, że to się zmienia. Na przestrzeni ostatnich lat, z którymi mam okazję pracować z dziećmi, to naprawdę się zmienia, jest, jest do przodu.
Jednocześnie e, To, że, że, że jesteśmy na dobrej drodze, że robimy to, co rzeczywiście powinnyśmy czynić. Więc z jednej strony zajmujemy się dziećmi, ale też cały czas bacznie obserwujemy rodzinę i staramy się być w tej rodzinie. Tak, jeżeli tylko jesteśmy na chociaż odrobinę dopuszczeni do rodziny, to staramy się być, staramy się rozmawiać, staram się wskazywać im różne warianty. Oczywiście do nich należy ostateczna decyzja, natomiast bardzo często tą decyzją się potem kierują i wybierają to, co rzeczywiście jest dla nich najważniejsze. No i tak nasze życie tutaj upływa.
Tak naprawdę cały czas mam wrażenie, że warto tutaj być. Jest to taka praca, w której ciężko się nie przywiązać do tych dzieci i ciężko też nie widzieć ich postępów. Nie jest to łatwa praca, dlatego że są to chore dzieci, mają wiele ograniczeń i wszystkie metody pracy również mają swoje ograniczenia i wiemy, że my z tymi dziećmi osiągamy cele terapeutyczne, ale też wiemy, że dochodzimy do takich momentów, że więcej uzyskać nie możemy i to, co się staje naszym celem, to jakby podtrzymywanie dotychczasowych efektów naszej pracy. Wtedy ta praca już się robi stanowczo trudniejsza, bo pojawia się frustracja, pojawia się zwątpienie, pojawiają się problemy już wychowawcze, no bo jakby nasze dzieci rosną, hormonalnie się rozwijają i nie jest to również dla nich łatwy okres. Nam też nie jest łatwo je rozumieć. Natomiast to, co dają te dzieci w zamian, uśmiech, przywiązanie, miłość, bo jednak one nas jako zespół no, kochają jak swoją rodzinę, pozwala tutaj być i ciężko z tego miejsca odejść, o czym świadczy osiem lat w jednej pracy.
Ale na pewno, na pewno my tutaj, jeśli chodzi o, o nasz ośrodek w Wierzbicach, wysoko funkcjonujemy. Jesteśmy ośrodkiem wysoko funkcjonującym, mamy, mamy, mamy bazę, yy, mamy sprzęt, który jest, jest naprawdę bardzo, bardzo nam pomocny i bardzo przydatny i, i na wysokim poziomie. Yy, mamy po prostu wszystko, co tylko nauczyciel mógłby sobie zamarzyć, aby, aby pracować z dzieckiem o, o, o potrzebach właśnie takiej niepełnosprawności intelektualnej i niepełnosprawności ruchowej.
Ja w zgromadzeniu jestem już trzydzieści cztery lata i, i niejako przez prawie niemalże cały ten czas pracuję z dziećmi, z dziećmi niepełnosprawnymi, <laughs> więc jakby jestem u siebie, jestem w swojej pracy i, i no nie potrzebuję niejako dodatkowych bodźców w cudzysłowie, tak to by można było nazwać. Od początku jest to to, gdzie się tak naprawdę realizuje i gdzie się dobrze czuje.
Takim naszym takim, <laughs> można nazwać to też i małym sukcesem, ale jest właśnie to, że przez to, że mamy kontakt z wieloma ludźmi, z wieloma osobami, które rzeczywiście nam towarzyszą, wiele naszych dzieci też udaje nam się umieścić w, w rodzinach zastępczych, w rodzinach adopcyjnych, więc był taki rok, że ośmioro naszych podopiecznych trafiło do rodzin, do rodziny adopcyjnej. Uważałyśmy, że to jest wygrana w totolotka z kumulacją.
To są dzieci naprawdę wyjątkowe, które dają mnóstwo miłości dla każdego z nas, zastanowienia, pokory, przede wszystkim uczą pokory. Każdy z, ze świeckich koleżanek, każda ze świeckich koleżanek ma takie same zdanie. Tu się uczymy pokory, tu się potrafimy zatrzymać i tu wiemy, co tak naprawdę jest ważne.
Każde kolejne spotkanie było y, zupełnie inne. Już coraz bardziej widziałam ten uśmiech na twarzach dzieci, y, radość, która cały czas jest wypisana na ich twarzach. Y, I, i, I zupełnie inaczej podeszłam i stwierdziłam, że bez tego miejsca nie da się żyć. Jak już raz ktoś tutaj przekroczy próg tego miejsca, to zdecydowanie chcę w nim przebywać.